Cześć!
Cześć.
Tu Irek i Ala. Współtworzymy projekt Co Mówi Pies, którego misją jest uświadamianie opiekunów psów o tym, jak komunikują się psy, po to, żeby Wam i psom żyło się lepiej. E, dzięki temu rozwiążesz naglące problemy, ale też nie dopuścisz do tego, żeby się jakieś pojawiły. Dzisiaj chcemy powiedzieć o tym, czego brakuje psu, który gryzie ściany i zjada kupy, ponieważ te problemy dosyć często pojawiają się w zgło- zgłaszanych przez Was skargach, gdy do nas przychodzicie po pomoc. No i jakby tutaj to powszechne przekonanie, można powiedzieć, że mówi, że psu brakuje wapnia yy, i bakterii w jelitach. No i czy to jest prawda? Yy, druga jakby teoria mówi, że jest to też taka jakby oznaka pobudzenia, no i warto wtedy przeanalizować sobie, kiedy pies to robi. Bo rzeczywiście może się okazać, że to jest objaw tego, że pies jest zbyt podekscytowany i wtedy wchodzi nam w te zachowania. E, ale może to być też problem zdrowotny i powiemy, kiedy to może być problem zdrowotny, kiedy na to warto zwrócić uwagę w tym kontekście, żebyś po prostu wiedziała, czy wiedział, że to nie jest tylko robienie ci na złość, ale <laughs> również może mieć głębsze podłoże.
Tak, jeśli chodzi na przykład o koprofagię, czy jak to fachowo mówimy o zjadaniu odchodów, to mogą być problemy różne. Może być problem z trzustką, tak? Zaburzenia w funkcjonowaniu trzustki często sprawiają, że psy właśnie sięgają po odchody, czy to nawet własne, czy innych zwierząt. Pasożyty, tak, które mogą sprawiać, że pies, że na przykład wyja-, wyjałowia się jakby układ pokarmowy i też pies odczuwa na przykład jakiś silny głód, który jest taki, albo nienasycenie, nie może się do końca nasycić, ten organizm nie przetwarza w odpowiedni sposób tego jedzenia. Dodatkowo ogólnie sama zła dieta może sprawić właśnie, że pies próbuje w jakiś sposób te niedobory yy, sobie poprawić jakby tą jakość jedzenia i to też nie zawsze musi być tak, że a, bo ja kupuję tam najlepszą karmę i Yy, i dlaczego miało tak, tak, z górnej półki, dlaczego tak miało być?
Z górnej półki, <laughs> tak.
No może być tak, że pies na przykład nie trawi właśnie tej karmy, bo ma jakieś problemy yy, i jego, i organizm nie jest w stanie wydobywać z niej to, co jest potrzebne, tak właśnie strawność jedzenia, nie jest w odpowiedni sposób jedzenie trawione i też te problemy będą. Także tutaj yy, żarłoczność też sama w sobie yy, może sprawiać, że pies będzie sięgał po, po odchody, czy innych zwierząt, czy nawet swoje. I to nie chodzi o taką żarłoczność, że pies jest wiecznie najedzony i ciągle głodny, tylko jednostka chorobowa, tak, którą można określić jako żarłoczność, kiedy pies czuje nienasycenie i ciągle próbuje coś zjeść, pomimo tego, że już zjadł, że ten żołądek jest pełny, on i tak będzie nadal tego jedzenia poszukiwał.
Tutaj jeżeli chodzi na przykład o to gryzienie ścian, tak, potrzeba właśnie żucia, czy gryzienia, czy zniszczenia, drapania czegoś, bo pies może próbować drapać właśnie w sytuacji jakiejś stresowej, problemowej, czy potem lizanie tego też może wynikać właśnie z tego, że pies no, po prostu nie czuje się najlepiej i próbuje w jakiś sposób rozładować te emocje i dlatego zachowuje się w ten sposób.
Dokładnie. Oprócz tych przyczyn, które wymienił Irek, jeszcze tutaj możemy dorzucić pobudzenie i ogólny stres. E, czyli w momencie, kiedy na przykład nasz pies na spacerze czymś się zestresuje, czymś się podekscytuje nadmiernie, na przykład możesz zobaczyć, że leci w krzaki szukać jakichś skarbów. E, bo jest to zachowanie, które też sprawia szybką ulgę, jest dla psa przyjemne, jest też atawistyczne, no bo jednak psy wychowały, że wychowały, wyewoluowały wręcz na, brzydko mówiąc, lud-, ludzkich latrynach, na ludzkich odpadkach, więc jakby odchody i, i tego typu rzeczy są dla nich całkowicie w większości normalne do spożywania, ale jeśli widzisz to często, no to jest to jakiś problem. Druga rzecz, to tutaj też może się jakby i zarówno jeden problem, jak i drugi, czyli i drapanie ścian, czy wygryzanie ścian, jak i zjadanie odchodów tutaj własnych może się pojawić w przypadku lęku separacyjnego, czyli wtedy, kiedy pies ma poważny problem z tym, żeby zostać sam w domu, nie potrafi poczuć się bezpiecznie i wykazuje wszystkie te zachowania właśnie podszyte stresem, strachem. <clears throat> Czasem pies e, próbuje się też e, gryząc ściany na przykład rozładować, tak? Rozładować te emocje, których doświadcza, gdy zostaje sam. E, dlatego tutaj też trzeba sobie zwrócić uwagę, warto psa właśnie ponagrywać, co się dzieje, jak zostaje sam i czy tylko zjada ściany, czy przypadkiem jeszcze coś innego niszczy, e, czy on rzeczywiście zjada to, co wydrapie, czy to, co tam wyskrobie zębami, bo może się okazać, że jednak tego nie połyka, więc bardziej wtedy widzimy, że to jest problem taki, um, który ma za zadanie rozładować emocje, ale niekoniecznie pies ma problem z apetytem, czy, czy z prawidłowością apetytu, można powiedzieć. No właśnie, to jest taki dosyć ciekawy temat. Jeśli chcesz, podziel się w komentarzu swoją opinią. Bardzo chętnie podyskutujemy merytorycznie na ten temat. Zostaw komentarz, bo też nam się wtedy jakby udaje lepiej dowiedzieć, co Was interesuje, jakie tematy są bardziej dla Was takie naglące, można powiedzieć.
Informację na temat e-booków, warsztatów i webinarów oraz możliwości ich zakupu znajdziesz na stronie w w w kropka co mówi pies kropka p l w zakładce sklep. Tak, a jeżeli już Twój pies to robi, tak, czyli to zachowanie po prostu ma miejsce, masz ten problem, no to jeżeli jakby nie przynosi nic efektu, albo podejmujesz jakieś takie działania na ślepo, albo w oparciu o jakąś nieaktualną wiedzę, no najlepiej byłoby zbadać psa, tak, czyli sprawić chociaż przynajmniej podstawowymi badaniami początkowo, ale najczęściej będą potrzebne jakieś rozszerzone badania krwi. Yy, więc badanie u weterynarza, które może nam powiedzieć, z czego ten problem do koń-, do końca wynika. Yy, I potem prawdopodobnie będzie potrzebna jakaś suplementacja lub ewentualna właśnie zmiana diety, jeżeli to będzie konieczne. Bo obserwuj też swojego psa, zobacz w jakich sytuacjach, kiedy to się dzieje właśnie, bo jeżeli pies na przykład gryzie tą ścianę zawsze po Twoim wyjściu, kiedy Ciebie nie ma w domu, no to najprawdopodobniej będzie to związane z problemem separacyjnym. Jeśli pies gryzie ścianę wtedy, kiedy, nie wiem, siedzicie wszyscy sobie w pokoju, nikt się nim nie zajmuje, albo jest odizolowany, albo po jakimś ekscytującym, emocjonującym spacerze, no to też będzie to prawdopodobnie związane z jakimś pobudzeniem, z jakimś stresem, odreagowaniem czegoś, a nie z tym, że psu brakuje jakiegoś mikroelementu, tak, i potrzebuje go sobie uzupełnić w taki no, dziwny sposób, szczerze powiedziawszy, ale
Prędzej zjadanie ziemi mogłoby tu wskazywać na to, że pies ma jakieś problemy z niedoborami, niż gryzienie ścian. Tak naprawdę. No i oczywiście, tak jak Irek powiedział, obserwuj psa, przeanalizuj, kiedy się to pojawia. Jeśli podejrzewasz, że rzeczywiście ma to związek z dietą, że twój pies ogólnie ma spaczony apetyt, typu, nie wiem, zjada jakieś szyszki, patyki, połyka, tak? Nie tylko rozgryza, ale i połyka właśnie korę jakąś i tego typu rzeczy, czy materiałowe na przykład kawałki zabawek odgryza i połyka, no to zdecydowanie badania to jest pierwsza rzecz, którą należałoby zrobić. No i druga w dalszej kolejności, rozważ zmianę diety na naturalną, dosuplementuj psa, być może podaj zioła, które będą wspierały trawienie i podaj probiotyki. Natomiast pamiętaj, żeby tego nie robić na własną rękę, tylko skonsultować się z kimś, kto się na tym zna, żeby psu jeszcze bardziej nie zaszkodzić. No i przede wszystkim jakby naszym celem jest to, żebyś zwróciła czy zwrócił sobie uwagę bardziej na to zachowanie w takim głębszym kontekście. Więc zrozum swojego psa, to jest taki klucz do tego. Ucz się o psie, o psychice psiej, o jego komunikacji, bo tak naprawdę wszystko się rozwija, cała ta nauka cały czas idzie do przodu i my dzięki temu coraz więcej wiemy i możemy psom jeszcze lepiej pomagać i Ty również możesz swojemu psu pomóc jeszcze lepiej.
tak, a zdobywanie wiedzy na temat psa to jest właśnie klucz do tego, żeby rozwijać siebie, rozwijać tą relację, tak, żeby żyło nam się lepiej, po prostu, żeby tych problemów było coraz mniej. No i tutaj oferujemy Ci oczywiście tą formę zdobywania informacji. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, no to kliknij dzwoneczek, tak, albo zostaw komentarz, wtedy te materiały będą Ci się pojawiać częściej. Możesz też zobaczyć ten film, który pokaże się zaraz tutaj, też na temat psa, jakiejś innej ciekawej rzeczy i my żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.
Do zobaczenia.
Cześć!
Pa!